Więc jestem w mojej pracy i to jest taka tablica dla związków zawodowych. Na tej tablicy nigdy nic nie ma. No a tutaj właśnie w związku z jutrzejszymi wydarzeniami pojawiły się ogłoszenia z C G T i wam tutaj pokażę. Więc są tutaj dwie kartki, które się przeplatają i przede wszystkim to, co ważne, jest wezwanie do ju-, jutrzejszej demonstracji. To mardi, to wtorek, osiemnastego października i tak dalej. Więc jest tutaj coś i zaraz wam opowiem więcej z samochodu. No dobrze, towarzysze, więc powiem kilka słów dotyczącej sytuacji właśnie we Francji, a także w mojej pracy. No tutaj, y, tam gdzie są te ogłoszenia, no to jest tak zrobione, że to jest tuż obok dyrekcji, więc no, e, no ogólnie jest, jest źle widziane, jak tam ktoś się zatrzymuje i czyta i tak dalej, od razu jakieś to się, e, a po co ty to czytasz, a po co coś tam, więc, więc dlatego się tam musiałem streszczać. E, więc tak, e, dzisiaj, dzisiaj towarzysz Michał jest wyjątkowo zmęczony. Kiedy przyszedłem do pracy na briefingu powiedzieli nam, że jest dziewięć godzin pracy. E, no <laughs> okazało się, że z tych dziewięciu godzin zrobiło się jedenaście godzin. Ja w poniedziałki zaczynam pracę w nocy, no kiedy w-, później właśnie w czasie dnia już przyszli menadżerowie, między innymi dlatego lubię pracę w nocy, bo nie ma menadżerów, no więc jest spokój. E, no ale kiedy przyszły te gnoje, no to, e, później oni się zorientowali, że jutro, jutro nie będzie jeździć kolejka podmiejska, te słynne R R-y nie będą jutro jeździć. No i wielka panika, chodzenie po, chodzenie po chłodni i, e, e, czy ty masz samochód? Czy ty masz samochód? Bo wszyscy ci, co nie mają samochodu, a mieszkają dalej, po prostu jutro do pracy nie przyjadą, więc, więc tutaj nagle, nagle, e, taka panika. E, więc powiedzieli nam, że zostajemy godzinę dłużej, a później jeszcze godzinę dłużej, także właściwie no, maksymalnie tej roboty, która miała być zrobiona jutro, już dzisiaj zaczęli tutaj robić tak, e, właśnie na zapas. E, więc to jest pierwsza rzecz. No, ta informacja, którą wam pokazałem, no ona dotyczy, jutro będzie, e, jutro będzie taki strajk, jednodniowy strajk, e, ostrzegawczy innych tutaj innych, e, no, grup zawodowych, między innymi kolejarzy. E, no i z, z, z możliwością przedłużenia, przedłużenia i nie tak jak to wyglądało, bo do bodajże dwa lub trzy lata temu był strajk kolejarzy, ale to był, to była taka fikcja, a nie strajk. To był strajk kolejarzy, w którym, który trwał chyba dwa miesiące i oni z wyprzedzeniem informowali, kiedy będą strajkować, więc ten strajk trwał dwa miesiące, ale to było tak, że było tam dwa dni strajku w czasie, w czasie tygodnia.
Także nawet wszyscy tutaj już zaczęli sobie planować tak życie, że aha, to w poniedziałki, tam w czwartki nie jeżdżą pociągi, no to, to wtedy będziemy tutaj jakiś transport zastępczy organizować. No, zrobili to po to, żeby nie uprzykrzać życia ludziom, no i, i właśnie dlatego no, ten strajk poniósł klęskę. No zresztą większość tych strajków, które, które były w czasie, kiedy towarzysz Michał mieszka we Francji, no to to były strajki przegrane. Warto podkreślić, że to były strajki zazwyczaj blokujące jakieś tam ataki, właśnie ataki w parlamencie, mające na celu właśnie zmianę. Na przykład ten strajk, strajk, strajk kolejarzy, to on nie dotyczył spraw płacowych, on dotyczył zmiany statusu kolejarzy, to znaczy ci kolejarze, którzy zostali zatrudnieni kiedyś, to oni tam mają prawo do przejścia na wcześniejszą emeryturę i inne jakieś takie sprawy, które sobie wywalczyli. No a tutaj ci nowa generacja właśnie już, już tego mieć nie będzie i o to, i, i o to między innymi walczono. I, i musiałbym sobie teraz przypomnieć inne jakieś strajki, no ale y, takiej sytuacji jak dzisiaj, to znaczy, że strajk jest czysto płacowy, że tutaj w związku z rosnącą inflacją i przede wszystkim no, z tymi zyskami Totala, no, kolosalne zyski firmy Total wynikające tylko i wyłącznie ze spekulacji na rynku naftowym właśnie tam od momentu, kiedy, kiedy rozpoczęła się wojna, no to tam jakoś były wahania cen nafty, ropy i tak dalej, no jakoś ten Total strasznie dużo kasy zarobił i się nie chce podzielić. No. Yy, dobra, więc, więc jutro będzie, e, <laughs> jutro jest wielki paraliż, bo yy, ja nawet nie wiem, kto będzie strajkował, no bo to chyba nie tylko kolejarze, ale kilka innych grup też będzie strajkować. Yy, no i w związku z tym C G T tutaj wydało oś-, yy, wezwanie do demonstracji jutro, to będzie na Plac Italii. Yy, to będzie C G T, wydaje mi się, że to będzie C G T, to jest to C G T dziewięćdziesiąt cztery Val-de-Marne, bo tutaj ja mieszkam właśnie na południu, mieszkam i pracuję na południu, w tym południowo-wschodnim departamencie od Paryża, Val-de-Marne, gdzie zresztą istnieje największa, największa komórka lokalna C G T, no i oni tutaj się zbierają w Plac Italii. Plac Italii to jest właśnie takie wejście do Paryża od południa. Zresztą no to tak historycznie jest, jest, nazwa pochodzi stąd, że po prostu to jak tam wojska rzymskie szły z Paryża do, z Paryża do, do, do Włoch właśnie, no to tam przechodziły przez ten Plac Italii i dlatego, bo tam jest też chyba Alei Italii, coś takiego tam, Bulwar Italii, tak.
Jakieś takie. E, więc tak, jutro, jutro jest, jutro jest strajk, jutro jest demonstracja C G T. Chyba jest kilka demonstracji C G T, bo inne te komórki lokalne C G T demonstrują w innych miejscach. No, ze względu na fakt, że, że chyba też metro będzie jutro strajkować, no to po prostu no, ludzie mogą dojechać jakoś tam do, do tego Plac Italii, a stamtąd no to już na piechotę. To na piechotę spa-, spacerek. Czy towarzysz Michał jutro w tym weźmie udział? Nie wiem. No w każdym razie rozmawiałem dzisiaj z takim bardzo, bardzo fajnym gościem z C G T, nowym gościem, e, tym e, kiedyś e, ja wypełniłem deklarację C G T w marcu dwa tysiące dwudziestego, kiedy tam właśnie była taka akcja protestacyjna dotycząca premii Macrona, której nie chcieli nam dać w związku z kowidem. No i wtedy wypełniłem deklarację C G T, no ale właściwie no, na wypełnieniu deklaracji się skończyło. No ja podszedłem do tego gościa, który właśnie to wywieszał, no i mówię mu, kurde, no co, co to jest, dlaczego wy nic tu nie robicie, to C G T i tak dalej. No on zaczął tutaj obrabiać tyłek temu, który mnie zapisał i kilku innym, że oni są niepoważni, ale on jest poważny i teraz no będę, no być może jutro, jutro, e, jutro pojedziemy razem, bo tam powiedziałem mu, żeby załatwił transport i wszyscy razem pojedziemy na, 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 tą, na, na tą demonstrację. No w każdym razie z-, uaktywnię się, uaktywnię się C G T, co będzie wiązało się także no, <laughs> z tym, że będą pobierać ode mnie składki, bo ja wypełniłem deklarację, a ten gościu, który przyjął moją deklarację członkowską, no nawet składek nie pobiera. E, teraz już będę, będę płacił, uaktywnię się jako, jako związkowiec w Konfederacji. No wreszcie tutaj no, e, zobaczymy co i jak. No dobra, towarzysze, więc dzieje się, dzieje się, dzieje się we Francji. No, na tyle się dzieje, bo kiedy, kiedy, kiedy ja widzę, że, że, że menadżerowie w mojej pracy panikują i no to rzeczywiście wiem, że już to już jest naprawdę, bo, bo, bo tutaj no, większość ludzi, którzy, no jednak taka specyfika pracy w logistyce, no to to jest praca dla, no większość tutaj ludzi to są płace niskopłatne, pracownicy niewykwalifikowani, gdzie jest duży wyzysk, gdzie jest duża możliwość właśnie takiego zastraszania pracowników, duża rotacyjność, yy, więc no pewne rzeczy, które, które dzieją się we Francji, no u nas się nie dzieją ze względu na fakt, że po prostu u nas jest mnóstwo niewykwalifikowanych pracowników zatrudnionych przez agencję pracy tymczasowej i po prostu no nawet jak coś tam się dzieje, to oni nigdzie, oni nigdy nie strajkują, czy, czy, czy coś tam. Yy, yy, no ale, ale no, Są pewne rzeczy obiektywne, które... Aha, no po, na samym początku dzisiaj, kiedy ludzie przyszli do pracy, dowiedzieli się ci z Agencji Pracy Tymczasowej, że będą pracować, bo była kwestia, czy oni w ogóle będą pracować. Dlatego będą pracować, ale cztery dni. Więc każdy z nich ma, mm, no, mm, no, no jest... Normalnie pracowali po pięć dni, a teraz po cztery dni i nie wiadomo, jak to będzie wyglądało w następnym tygodniu. No w każdym razie, no póki co cały czas nie ma benzyny, jutro nie będzie, jutro także nie będą jeździć pociągi i, i, i ogólnie robi się ciekawie. Więc towarzysze, jestem bardzo, bardzo zmęczony. Aha, no i w związku z tym nie, nie wiem, czy, czy, czy jutrzejsza rozmowa tutaj, czy nie będę musiał odwołać, no jeśli się okaże, że będę jechał na demonstrację do Paryża, to odwołam jutrzejszą rozmowę, a być może też i inne będę odwoływał, no bo jednak no tutaj są, dzieją się ważne rzeczy, no niestety tylko, no e, nie wiem, co na to moja żona, no bo tutaj no jednak, no jak znikam w, do Paryża, to to jest na cały dzień, a też jakby są sprawy z synkiem, więc no to nie jest takie łatwe, że po prostu rzucić wszystko i jechać, i jechać na demonstrację, no jednak ktoś także musi odebrać dziecko ze żłobka, ktoś tym dzieckiem musi się zająć. Zobaczymy, jak będzie.